Zapraszam. 4 grudnia, adwentowe doczekanie. Rozpoczynamy od Słowa Bożego. Wtedy wilk zamieszka wraz z barankiem. Zła czynić nie będą, ani działać na zgubę. Czy nie pragniesz takiego świata? Czy nie pragniesz takiej relacji, kiedy nie będziesz musiał spotykać się już z wilkami, kiedy nie będziesz musiał się bać, kiedy nie będziesz się bał tego, że coś ktoś zrobi źle, bo zła czynić nie będą. Dziś Izajasz też mówi, że napełni się cała ziemia znajomością Pana. Ja tego pragnę, a ty? Jeżeli pragniesz, to pomyśl, czy ty szukasz, czy ty czekasz na Pana, który przychodzi też i w Słowie.
Witajcie, mam na imię Olimpia i chciałam dzisiaj krótko opowiedzieć o swoim doświadczeniu ostatniego czasu. Jestem mamą trójki dzieci i czwartego w drodze. Jestem żoną, pracuję zawodowo i codziennie towarzyszą mi różne wyzwania logistyczne, rodzinne, emocjonalne. Z różnymi rzeczami muszę się każdego dnia mierzyć. Jednak ostatni czas był ogromnie trudny. Towarzyszyło mi mnóstwo lęków, mnóstwo stresów. O zdrowie moich dzieci, o niekończące się katary, o niekończące się wirusy, o to, ile kosztują wszystkie produkty w sklepie, o rachunki, o niespinający się budżet, o to, czy dziecko w brzuchu ma się dobrze, o to, że jestem niewyspana, zmęczona. I te wszystkie lęki i obawy doprowadziły do tego, że nie miałam na nic siły. Był taki czas, że w nocy budziłam się i przez kilka godzin nie mogłam spać. Gonitwa myśli, układanie sobie w głowie tego, co można by było jeszcze zrobić i jak te wszystkie sprawy poukładać. I w tej gonitwie przypomniało mi się słowo. Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego.
Olimpio, Olimpio, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. I uświadomiłam sobie, że kompletnie zapomniałam o Jezusie. O tym, żeby powiedzieć Mu, jak się czuję, jak się mam i czego się boję. Na ten adwent postanowiłam sobie, że się nie dam. I każdego dnia, pomimo zmęczenia, nieprzespanych nocy i wielu trudności, każdego dnia chcę rozważyć Słowo Boże z danego dnia. Krótko. I widzę i czuję, że to daje mi siłę. Że w tym słowie Jezus daje mi konkretne wskazówki do tego, jak sobie radzić. Jezus daje mi obietnicę tego, że otacza mnie namiotem ochronnym. I widzę to, że jest żywo zainteresowany moimi sprawami i moim życiem. Dlatego w tym adwencie oczekuję Jezusa, który jest królem pokoju, nie niepokoju, ale królem, który wprowadza pokój w ludzkie serca. I na to żywo i z radością oczekuję.
Cześć. Zadanie na dzisiaj. Postaraj się przełamać schemat dnia codziennego. Wprowadź coś, co urozmaici rutynę, co przełamie pewien plan dnia. I nie chodzi o to, żeby całkowicie wywracać do góry nogami ten dzień, ale żeby spróbować dać troszeczkę, wpuścić troszeczkę świeżego powietrza, jak to się mówi, do tej naszej codziennej rutyny. Czyli być może zamień jakąś kolejność na modlitwie, być może spróbuj inaczej spędzić czas po pracy, być może spróbuj zaryzykować i podjąć jakąś nową rzecz. Zapraszam Cię do tego. Do zobaczenia.